W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boga, oto przychodzę do Ciebie, tym razem jednak nie po to, aby Cię prosić czy złożyć jakiś dar, lecz wyłącznie po to, by na Ciebie spojrzeć i z radością przypomnieć sobie, że jestem Twoim dzieckiem, a Tyś matką moją. Przychodzę, aby przez chwilę być z Tobą, Matko moja, i śpiewać Ci z serca przepełnionego szczęściem, żeś Matką pięknej miłości, żeś Panną niepokalaną, żeś Matką łaski Bożej, żeś najdoskonalszym stworzeniem, jakie wyszło z rąk Stwórcy. Z pełni serca dziękuję Ci, Matko Boża, za to, że codziennie czekasz na mnie, za to, że istniejesz, po prostu za to, że jesteś Maryją, Matką Jezusa Chrystusa. Bądź pozdrowiona. Święta Dziewico, która żyjesz w chwale nieba, nie zapominaj o smutkach ziemi. Zwróć swoje dobre oczy na wszystkich, którzy cierpią, którzy walczą z trudnościami, którzy doznają goryczy życia. Miej litość dla wszystkich, którzy kochają bez wzajemności, którzy nie kochają, którzy są ludźmi małej wiary. Pociesz tych, którzy płaczą. Wysłuchaj tych, którzy się modlą. Umacniaj tych, którzy się boją. Obdarz wszystkich nadzieją i pokojem. Amen.